Dzień dobry. Trzy sosy Państwu pokażę. Tabasco od dziecka piję. To piję od moich lat dwudziestych. Jest jeszcze trzeci. Sos Boso. Ja go nie mam, Państwo już mają w Polsce. Sos Boso. Przez Polaka, dla Polaków, zrobiony, wymyślony, buteleczka, wszystko polskie. Smacznego, smacznego i smacznego sos Boso. Ukraina.
Studio Dziki Zachód.
Bardzo żyzne terytorium ruskie i kolebka Rosji. Tak na to Rosjanie patrzą. No to tam oni bezpiecznie po drugiej wojnie światowej, w swoim przekonaniu bezpiecznie, w zasadzie nawet na zapleczu swoim, bo jeszcze potem do, w drodze na zachód była Polska, Czechy, Słowacja, N R D było, więc głęboko na swoim terenie, a jednocześnie na tyle blisko, żeby ewentualnie razić cele w Europie typu Wiedeń, e, osadzili całą masę broni atomowej i fabryki tych wielkich samolotów i inne rzeczy. Uważali, że to jest ich terytorium wewnętrzne i za linią frontu dosyć głęboko. Linia frontu to Polska zawsze. Tym ter- terenem, na którym po- porozwalamy wszystko, a potem się cofniemy do swojej nory, czy to w Berlinie, czy to w Moskwie. No i moim zdaniem, jak Brzeziński to pisał, to mógł mieć na myśli to właśnie, że to jest zaplecze Rosji na tyle głęboko na terenie Rosji, że bardzo ważne. A gdyby Rosji odebrać Ukrainę, no to tam broń atomową muszą cofnąć i tak dalej.
No i, no i to być może
Nie mają dostępu do Morza Czarnego, gdyby im zabrać Krym Rosjanom, to nie mają dostępu do Morza Czarnego, czyli nie mogą nas zajechać od, od, poł- od południa, nazwijmy to.
to... No i dlatego Ukraina jest, i dlatego nadal Ukraina jest ważnym miejscem, no i dlatego, i dlatego świat zachodni, ale nie tylko dlatego, bo też jest powód taki błahy, solidarność ze słabszym.
Miękkie podbrzusze Europy.
Może nawet nie tyle błahy, co istotnym, no bo to Ukraina została zaatakowana gdzieś tam w,
Nie, solidarność ze słabszym w polityce to się używa dla frajerów, którzy czytają gazety i się podniecają czymś takim, że przyjedzie Trump i pod pomnikiem y, Powstania Warszawskiego nam powie parę miłych słów na temat solidarności ze słabszym. A ostatecznie Trump reprezentuje interesy amerykańskie i Biden i każdy inny prezydent i jesteśmy żetonem. Więc takie opowieści o solidarności ze słabszym to dla frajerów, yy, którzy biją potem mocno brawo.
być może by,
A analityk powinien, powinien na spokojnie na to popatrzeć, czy rzeczywiście to, Jakie są interesy w tym miejscu?
Być może, być może, ale czasami nastrój frajerów jest decydujący o wymiarach polityki. To nie jest tak, że frajerzy nie mają nic do powiedzenia. Też mają. Jeżeli frajerów jest bardzo dużo, no to wtedy być może zmieniają w ogóle bieg historii.
Tak.
No popatrzymy na historię i powiemy, ci są frajerami, ale wygrali.
Prawda. Prawda, ale w polityce solidarność ze słabszym to nie jest kategoria kiedykolwiek rozważana. Czyli e, chyba że w propagandzie. To, co ty mówisz, czy ci frajerzy, dla których wyprodukowaliśmy opowieść, dlaczego wydajemy wasze pieniądze? Solidarność ze słabszym. Dlaczego marnujemy całą masę waszych pieniędzy na błękitne hełmy? Solidarność ze słabszym. Dlaczego jedziemy do Afganistanu? Solidarność ze słabszym, a szczególnie z tymi kobietami, które tam są źle traktowane. Dlaczego tyle pieniędzy ładujemy w Izrael? No, żeby frajerzy w Ameryce chcieli płacić te stosy pieniędzy co roku na malusieńkie państewko na Bliskim Wschodzie. To trzeba im sprzedać jaką, jakieś uzasadnienie dla nich zrozumiałe, więc się do frajerów się mówi solidarność ze słabszym. Przecież znasz jakiegoś Żyda albo sam jesteś Żydem, na Brooklynie mieszkasz i ten malutki kraik, jedyny wasz przyczółek jest zagrożony ze wszystkich stron, no to solidarność ze słabszym polega na tym, że Ameryka finansuje Izrael. We wszystkim w zasadzie, nie tylko o broń chodzi.
No to, to,
I kupuje od nich patenty i tak dalej. Więc solidarność ze słabszym to nie jest kategoria polityczna, tylko to jest kurtyna dla frajerów, za którą się ukrywają interesy polityczne i wydawanie pieniędzy tych frajerów.
no to jeżeli tak jest, to znaczy w interesie politycznym Zachodu jest to, żeby Ukraina wygrała wojnę. I dlatego decyzja establishmentu amerykańskiego, żeby zdać zgodę Ukraińcom na, na, na bombard...
Na rozwalanie celów głęb- na wolnym obszarze Rosji, co się również tłumaczy.
No żeby, po, żeby dać, żeby dać możliwość obrony. No przecież jeżeli stamtąd strzelają, to trudno...
Nie, nie, dano im możliwość ataku.
No, atak, atak, atak...
Dano im możliwość ataku na cele głęboko w Rosji.
Atak w obronie, to jest tak, no bo to napadniętą ciągle jest Ukraina, a nie Ukraina napadła Rosję, tylko Rosja napadła Ukrainę.
To narracja dla frajerów.
To nie jest narracja dla frajerów, tylko prawda, tylko fakt, no bo jest coś takiego, się zgadzam z tą, że jest narracja.
Narracja dla frajerów, bo... Ale narracja dla frajerów jest prawdą i faktem.
No co?
Narracja dla frajerów, to jest prawda. To jest narracja dla frajerów, to jest prawda.
To, to jest prawda, co jest prawdą, a jeżeli z prawdy chcesz zrobić narrację dla frajerów, to jest co innego. To być może ty chcesz skusić frajerów do...
Nie, ale narracja dla frajerów jest prawdziwa. Solidarność, tylko że solidarność ze słabszym nie jest motywacją tych polityków, którzy o tym opowiadają.
No właśnie dlatego mówię, interes jest motywacją.
Tu jest nieprawda.
To skoro jest interes, to znaczy, że Jest interes, prawda? I dlatego bronią Ukrainy.
Tak. Jaki jest interes w wypowiedzeniu wojny pomiędzy U S A a Rosją?
Nie jest to wypowiedziana wojna, tylko to jest napięcie mięśnia jeszcze.
E, interes jest taki...
To nie jest jeszcze wypowiedzenie wojny, bo wojnę się wypowiada w uroczysty sposób i zaczyna się bombardowanie terytorium Rosji, jeżeli wypowiadasz Rosję, ale nie zaczynasz.
Nie, nie. Uwaga. Tak? O!
Nie zaczynasz.
Zaraz, zaraz, zaraz.
Wojska, wojska Ameryka, wojska amerykańskie
Chodziliśmy do tej samej podstawówki. Powiedz mi, kiedy Hitler oficjalnie wypowiedział wojnę Polsce?
wjechał po prostu do Polski. I to jest...
Czyli... Ale przed chwilą mówiłeś, że się wypowiada oficjalnie, hucznie i dokumenty wysyła i coś tam, i że się sygnalizuje wcześniej, tak jak w teatrze nas szermierki uczyli, że się, żeby koledze nie wybić oka na scenie, to się robi czegoś, co normalnie w szermierce byś nie zrobił, czyli cofasz łokieć i robisz a teraz cię uderzę w oko, pół! I dopiero potem wyprowadzasz cios, przed którym on ostrzeżony może się zasłonić skutecznie. Natomiast wypowiadanie wojny oficjalnym aktem ty, nie.
Ale
Japończycy czy wypowiedzieli Ameryce oficjalnie wojnę dokumentem?
nie, ale,
Ambasador Japonii siedział w gabinecie Roosevelta, kiedy odbywały się ataki na Pearl Harbor i był zasłoną dymną.
ale
Nie było żadnego oficjalnego wypowiedzenia wojny drugiej światowej Ameryce przez Japonię, ani przez Hitlera Polsce.
może, może był zasłoną dymną, dlatego że wtedy można było w gabinetach palić cygara, bo to były zupełnie inne czasy, ale wypowiedzenie wojny to jest użycie wojska własnego, to przynajmniej tak to zdefiniujmy.
Nie.
Tak, tak, musisz pod własnym szyldem to robić.
Nie. Wypowiedzenie. A co z twoimi opowieściami o zielonych ludkach, które atakują na Ukrainie i atakowały zanim się wojna zaczęła i gdzieś tam zielone ludki?
I nikt tego, i wszyscy wiedzieli.
Jak to się ma do oficjalnego wojska, które musi wjechać, żeby się zaczęła wojna?
No, no tak, ale to nawet zielone ludki, a nawet od dwa tysiące czternastego do dwa tysiące, do, do momentu pe-, pełnoskalowej inwazji rosyjskiej, to też Zachód niespecjalnie mówił o tym, że jest wojna na wschodzie Ukrainy, tylko wszyscy przymykali oczy, dobra, jest jakaś armia w Donbasie ludowa, jest jakaś inna, wiemy, Rosjanie pomagają, ale tak na dobrą sprawę my możemy dalej prowadzić zwykłą politykę z Rosją. Dopiero kiedy poleciały rakiety, jeżeli patrzysz na Ukrainę, ile setek rakiet, ile setek rakiet codziennie spada na ukraińskie miasta.
Nie patrzę.
Jeżeli wiesz, je, no, wie, wie, nie,
Nie wiemy. Nie wiemy, bo, bo jednocześnie, jednocześnie pojechał ten Żeleński w sweterku, pojechał i podpisał, to nie, ale to nie jest mój prezydent, ja go nie muszę lubić.
prezydent Ukrainy, no, nie musisz, ale prezydent to jest godność.
Ja uważam, że to, co on robi Polsce, jest tak obrzydliwe, że on po prostu mnie porusza. I los je, on zasłania los swojego biednego narodu bombardowanego swoim agresywnym zachowaniem obrzydliwym wobec Polski.
I to mnie zniechęca do niego.
No, no dobrze.
Akurat na terenie Polski on nie, nie, nie ma, nie ma dobrej propagandy.
Ale
Poprzez to, jak obrzydliwie się wobec Polski zachowuje. Że oni se robią obchody banderyzmu, wiedząc doskonale o tym, że na terenie Polski w tej chwili przechowujemy, wtedy kiedy to się odbywało, dwa miliony tak zwanych uchodźców i że ludzie pod własne dachy przyjęli kobiety z dziećmi i facetów i wszystko przyjęli i żywili i ładowały się ich elektryczne samochody w piwnicach.
nie pamiętam tych obchodów.
No nie po...
Raczej, raczej, ro, raczej
Rok Bandery, rok Bandery uchwalony przez parlament.
nie chcę bronić Zełenskiego, ale nie rób z niego potwora, bo to jest co innego. Zełenski może, mo, może mieć rozmaite wady.
Sam robi. Sam robi.
Pojechał w, w rocznicę Wołynia, pojechał, nie wierzy, posiedział w kościele, był w kościele, wyszedł z tego kościoła symbolicznie.
Ale uwaga, mówisz... A, i zamknął ile kościołów zamknął na terenie swojego kraju.
Sym...
Ilu ludzi nie może do cerkwi chodzić, bo i pozamykał cerkwie.
Nie. Ale, ale ty teraz mówisz o cerkwi moskiewskiej. Nie mieszaj.
No to jest kościół, nie?
Nie mieszaj. Możemy o frajerach mówić, ale nie można mieszać wszystkiego. No do cholery.
Dzień dobry. Mam sklep w sieci i w moim sklepie zatrudniam wyłącznie Polaków. Popieram Polaków. Cejrowski kropka com łamane przez sklep. Dobra, to wróćmy do niego. Pojechał do Niemiec i do kilku innych krajów i załatwił forsę na odbudowę infrastruktury elektrycznej na Ukrainie. A ty mówisz jednocześnie o setkach rakiet, które codziennie spadają na ukraińskie miasta.
Ale to prawda.
Setki rakiet codziennie spadają, setki rakiet codziennie, czyli w miesiącu tysią- tysiące rakiet w miesiącu, a w roku miliony rakiet.
Rakiet, rakiet lub dronów. Tak.
No jeżeli setki dziennie, załóżmy, że dwie setki, dwieście rakiet dziennie spada na miasta.
No dobrze, to ty mnie łapiesz za słowo, a ja wiem, że ty jesteś dobry z matematyki, to nawet jeżeli setki dziennie razy trzysta sześćdziesiąt pięć, to znaczy nie są miliony, tylko tysiące albo dziesiątki tysięcy.
No nie, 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 nie. Konkrety. I, ale na, na miasta powiedziałeś w liczbie mnogiej, czyli na to miasto setki, na tamto miasto setki. Oni tyle miast nie mają, ile tych rakiet spadło.
Nie, nie, że na Ukrainę setki, setki, dziesiątki rakiet, dobrze, niech ci będzie, osiemdziesiąt rakiet dziennie i dronów, rakiet lub dronów.
Dobra. I teraz uwaga. W sytuacji, w, syt, w, sy, w sytuacji, kiedy e, trwa wojna, Żeleński podpisał umowę na odbudowę teraz infrastruktury elektrycznej na Ukrainie. Od razu miałem odruchowe pytanie, pod bombami? Będzie Zachód finansował odbudowę infrastruktury elektrycznej pod bombami? Nie po wojnie, tylko teraz?
czterysta milionów czy ile tam, musiałbym tę kartkę poszukać. Od, teraz będziemy odbudowywać ukraińską infrastrukturę elektryczną w sytuacji, kiedy trwa wojna i ona jest stale rozwalana, bo setki dronów i rakiet spadają na tę infrastrukturę w miastach.
No może można, można ją odbudować, znaczy przywrócić energię elektryczną, bo jeżeli nie przywrócisz dostaw energii elektrycznej, to ci Ukraińcy zamarzną w swoich własnych domach.
Latem?
Nie, ale to już jest, chodzi o zimę, przecież nie odbudujesz w ciągu jednego dnia tego wszystkiego, tylko musisz pomóc, żeby...
Ale mają rozwalone domy. To do czego ten prąd ma służyć?
Nie, nie, domów na Ukrainie jest...
Jak setki rakiet spadają, to rozwalają te bloki wszystkie i Ukraińcy nie mają gdzie mieszkać, przenieśli się do Polski.
Nie, Wojtek, jesteśmy, jesteśmy na tym samym świecie i wiemy, i wiemy o tym, że Kijów stoi, są zniszczenia w rozmaitych miastach, ale to nie są zniszczenia, to są te miasta, miasta frontowe, które są zniszczone zupełnie, ale duże miasta ukraińskie funkcjonują cały czas.
To do czego ten prąd jest potrzebny?
To nie jest tak, że te miasta są zniszczone. Nie ma nalotów dywanowych, bo nawet jeżeli leci siedemdziesiąt rakiet, to z tych siedemdziesięciu rakiet sześćdziesiąt jest zestrzelonych przez obronę, obronę przeciwpowietrzną ukraińską i do, do, do lat, ale trafiają w infrastrukturę krytyczną, bo to jest teraz cel Rosjan.
A, czyli nie spadają setki ani dziesiątki, bo są zestrzelone.
Zagłodzić Ukrainę. To jest celem.
Ale przecież Rosja ma tak przestarzały sprzęt, że nie jest w stanie trafić w infrastrukturę krytyczną.
Zamrozić Ukrainę. Ale, ale nie ma przestarzałego aż tak bardzo sprzętu.
Ale mówiłeś mi sam w tej audycji, że za chwilę już wypróżnią magazyny z tego złomu z lat sześćdziesiątych, który się rozwala w drodze na Kijów, się rozwala im połowa sprzętu, nie mają czym strzelać, nie mają amunicji, w związku z tym przegrają wojnę do grudnia.
Ale przekształcili swój przemysł, zwiększyli, zwiększyli pieniądze, które idą na przemysł zbrojeniowy, dostają dostawę z Chin, dostają część nielegalnej dostawy produktów z Zachodu, dostają z Korei Południowej.
No nie, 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 bo przecież są bunty obywateli w Rosji, Putin jest chory, umarł albo zwariował, a sankcje działają tak świetnie, że Putin za chwilę nie będzie miał z czego tych kulek skręcać, bo mu się skończyły pieniądze.
W to, w to uwierzy, trochę w to uwierzyliśmy na początku wojny, kiedy mówiono i dyskutowano na temat, czy, czy
Proszę mnie wykluczyć z uwierzyliśmy.
my... Dobrze, ciebie wykluczam, wykluczam cię w takim razie. Wykluczam cię z uwierzyliśmy my.
Z tego my, z tego my, bo ja tutaj zostałem ruską onucą również atakowany przez ciebie osobiście za to, że nie wierzyłem od początku w skuteczność żadnej sankcji na ruskich nakładanych.
Nie, bo cały czas, bo cały czas, cały czas,
Tak jakbyś sankcje na Mao Tse-tunga nałożył, że co, on się przestraszy, że mu milion ludzi umrze od tych sankcji?
no teraz, No, Putin się nie...
No to Putin też się nie przestraszy tego, że ludziom tam coś będzie trochę gorzej.
Pu, pu, no, po prostu wydawało się, że jeżeli będzie system bankowy niedostępny dla i kapitał niedostępny dla, dla Rosji, to ta gospodarka rosyjska, ta coś się stanie, ale przeszli na chińską, stali się w którymś momencie wasalem.
To przejdą, przejdą na chińską walutę. Nie, rubel poszybował. Od razu, kiedy były sankcje, rubel poszy- poszybował, bo co zrobił Putin? Ze wszystkimi, na przykład w Afryce, z którymi handluje, mówi, yy, no albo nam dajecie dolary, ale gotówką. Nie przelewy bankowe, bo przelewy mam zablokowane. I będę miał dolary. A jak będę miał dolary, to se coś kupię za nie. Albo musicie operacje bankowe robić w rublach. Czyli musicie wymienić dolary na ruble i dzięki temu cena rubla od razu poszła w górę, bo cała masa krajów handlujących z Rosją, dyktatorzy w Afryce kupujący Kałasznikowa i inny sprzęt od ruskich na stałych kontraktach. Oni zostali przez Putina poinformowani, kochani, przelewy dotychczasowe w dolarach i innych walutach, no niestety nie możecie przelewać, bo jest blokada. No to w takim razie kupcie, sprzedajcie te dolary, które macie dla mnie naszykowane i kupcie u mnie ruble. No to jak jest większy popyt na rubla, to cena rubla od razu poszła w górę. Ja to wiedziałem, zanim te głupie sankcje wprowadzono. Że przy globalnym systemie bankowym oni wprowadzą na części banków ograniczenie na ruskich, że nie z ruskimi tam żadnych przepływów dolarowych, tam nie da rady zrobić przelewu do Rosji ani z Rosji, bo banki nie obsługują tego przelewu. No przecież było jasne, że przejdzie sobie na rubla.
Jak, jak można z tą...
Przeszedł na rubla i cena rubla, i cena rubla poszybowała w górę, a Putin się uśmiechnął do kamery.
Jak...
<laughs> No zrobił.
Ale, ale ty się, ty się nie ciesz, bo nie będziesz miał niedługo dokąd wrócić po prostu, jak będziesz się tak cieszył. To o to chodziło.
I nie, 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 nie.
Bo to jest, to jest zagrożenie. To jest, to jest zagrożenie.
Chodziło o to, że rządzą.
On i, i jego kolega z Białorusi to jest faktyczne zagrożenie dla twojej wolności, dla niepodległości Polski, w ogóle dla...
Tak.
No tak, tak.
I żeby to zagrożenie pokonać, to trzeba robić ruchy rozsądne, a nie symboliczne dla frajerów. Nakładanie sankcji na Rosję, takich jakie były, trzydzieści transz już było sankcji, wszystkie nieskuteczne.
Ale, no dobrze, ale... Nie, nieprawda.
To był, to, to było dla frajerów.
Nieprawda. czterdzieści... O, nie.
Która była skuteczna sankcja na Rosję?
Nie, wiesz co, kiedy, kiedy je skomasować, one są skuteczne. To nie jest tak, że Rosja po prostu...
Tak? Rosja padła?
Nie, ona...
Przemysł padł? Nie produkują broni?
Nie.
Są wyizolowani na arenie międzynarodowej? Co się stało dzięki tym sankcjom?
Nie, nie padła, ale, ale ma rozmaite problemy, tak? To znaczy mo- mogę...
Jakie?
E, problemy z, choćby z nowoczesną technologią, choćby z półprzewodnikami, choćby z pełnymi mocami produkcyjnymi.
Przecież wszystko Chińczycy nam ukradli i mogą oddać yy, Ruskim.
Ukradli, ukradli bardzo dużo,
Chińczycy nam wszystko ukradli i mogą wszystko oddać Rosji.
ale, ale jednak nie wszystko mogą oddać.
A poza tym no,
Nie wszystko mogą oddać i nie wszystko Chińczycy mają. I to jest, i to jest,
ale to nie ugodziło w Rosję.
To, to, to się, to się,
Liczba miliarderów, szukam tego.
to się, to się, to się okaże.
Otóż...
Nie jesteśmy na końcu, tylko jesteśmy w, w którejś części tej drogi, więc jeszcze nie możemy...
Nie, nie, już jesteśmy dawno po kolejnym końcu, bo kilka razy mówiłeś, że do grudnia Putin wytrzyma, a potem padnie.
Nie, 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 wypieram się, nie mówiłem, że tak łatwo padnie. Na początku powiedziałem, na, na początku, na początku wydawało się, na początku, w ogóle na początku wojny to się wydawało, że Rosjanie wejdą za chwilę do Kijowa.
Wypieram się, to jest dobre.
I ta wojna tak naprawdę z punktu widzenia Zachodu rozpoczęła się wtedy, kiedy wojska rosyjskie musiały się spod Kijowa wycofać i pójść, i potem była kontrofensywa i tak dalej. Rozmaite się rzeczy działy w czasie tej wojny.
Uwaga, czytam to, co znalazłem, bo na pierwszej kartce było. Mamy wrócić jeszcze, przepraszam, do Ameryki, bo optyka w Ameryce jest taka, że to było oficjalne wciągnięcie Ameryki w wojnę z Rosją, czyli trzecia wojna światowa.
Optyka części zwolenników Trumpa.
No tak, to, tak. Można tak to uprościć. I teraz Polsat dwudziestego trzeciego czerwca podał. Mimo pandemii i kryzysu gospodarczego wzrosła liczba miliarderów na świecie. W Rosji największa ich liczba w historii tego kraju. To jest owoc sankcji. Po pierwsze, Polsat manipuluje, mówiąc mimo pandemii. Otóż prawda jest taka, że dzięki pandemii wzrosła liczba miliarderów, bo pandemia to było wywłaszczenie, pozamykano małe warsztaty średnim przedsiębiorcom, ktoś, kto autobusy turystyczne prowadził, ktoś, kto handlował miodem, ktoś, kto był fryzjerką, taki ktoś miał kłopoty, natomiast wielkie firmy typu Amazon i Walmart zostawiono nietknięte, wy sobie handlujcie i one przejmowały rynek od tych małych. Wielkie sieci fryzjerskie się dogadywały, a mały zakład fryzjerski musiał być zamknięty. No więc dzięki tej ustawce, jaką była pandemia, liczba miliarderów na całym świecie wzrosła, a w Rosji jest w tej chwili największa w historii tego kraju, bo, bo były sankcje. I to jest owoc sankcji. Otóż w wyniku sankcji duże firmy amerykańskie dostały rozkaz wycofania się z Rosji. I przykładem dobrym jest Heineken, który miał pobudowane browary nowoczesne w Rosji, znana marka piwa, i sprzedał to za jednego rubla. No to można zostać miliarderem za, za rubla w takiej sytuacji. Oczywiście tym miliarderem został jakiś oligarcha wyznaczony przez Putina albo taki, co Putinowi coś pomógł i on się zgodził na to, żeby mógł przy, po, podejść do stolika przy tej transakcji. Ale za jednego rubla możesz sobie kupić dobrą markę Heineken i teraz te, ci ruscy miliarderzy, których narosło dzięki sankcjom, pokupowali te technologie, o których mówiłeś, postawione były w Rosji.
Bo producenci luksusowych zegarków, perfumek, ubranek, innych rzeczy, McDonaldy i inne takie sieciu Heinekeny, one stawiały od lat swoje fabryki w Rosji. Żeby nie trzeba było importować przez granicę i płacić cła, to Putin ich zachęcał, postawcie sobie fabrykę u mnie. Nie będziecie cła płacić za przywożenie piwa, to zróbcie na miejscu. Za transport nie będziecie płacić, to było roztropne ekonomicznie. Wciągnął ich do siebie, a potem przyszły sankcje. No dobra, to musicie sprzedać ten towar i się wynosić z Rosji, bo są sankcje. <laughs> I liczba miliarderów w historii kraju Rosja nigdy nie była większa niż teraz, co mnie w ogóle nie cieszy, pomimo tego, że państwo słyszą mój śmiech. To jest tragedia tych baranów, którzy rządzą. Tych baranów, którzy zezwolili na strzelanie Żeleńskiemu w Kreml. To jest niebezpieczne dla całego świata. Tych baranów, którzy wymyślają kolejne sankcje dla frajerów. To są sankcje, które mają państwu poprawić humor. O, w Rosji Heineken się musi wycofać. Popatrzmy dwa kroki do przodu. Jaki jest efekt wycofania się Heinekena z Rosji? No taki, że się Rosja wzbogaciła o Heinekena, który się wycofał za rubla. Dziękuję za subskrypcję mojego kanału na YouTubie i dziękuję za to samo na Rumble.